Witajcie we wtorkowy poranek, godzina 6:30. Suszarnia, pewnie słyszycie, ale też widzicie unoszącą się parę. Pracuje pełną gębą, że tak powiem. Tak naprawdę apogeum jej pracy będzie gdzieś za jakieś pół godziny, 40 minut, może godzinkę, bo od momentu uruchomienia po półtorej do 2 godzin jest takie apogeum suszenia, gdzie tej pary wydobywa się najwięcej, a suszarnia została uruchomiona o godzinie 5:15 bodajże, już był włączony palnik, także jeszcze troszkę i będzie tutaj naprawdę tej pary jeszcze więcej. Wczoraj, jak mogliście pewnie zauważyć, właśnie kosiliśmy kukurydzę, ja suszyłem przy okazji i na budowie też się działo. Jak widzicie, częściowo jest ułożona pierwsza warstwa i właśnie to jest taki moment, można by powiedzieć, krytyczny układania, czy też budowania ścian, chociaż układania to jest dobre określenie, ponieważ te pustaki Poroterm układa się jak klocki Lego, tak naprawdę. Dlaczego ta pierwsza warstwa jest najważniejsza, to chyba każdy wie, no bo tutaj jest ten moment, w którym możemy jeszcze dokonać pewnej korekcji jakiejś tam wysokości, jeżeli mamy nierówności powstałe przy kładzenia bloczków, czy też wylewania, zależy kto jaką tam technologią sobie buduje. Wczoraj było sporo przygotowań, bo właśnie tak jak wspomniałem, a dodatkowo jeszcze był monter z Wienerbergera. Można sobie wziąć taką usługę układania pierwszej warstwy, no właśnie po to, żeby to było zrobione jak najlepiej. Więc tych przygotowań było naprawdę wczoraj sporo. Najpierw została położona papa, ale to nic chyba nadzwyczajnego. Następnie zostały sprawdzone wysokości. Chodzi o to, żeby znaleźć najwyższy punkt na obiekcie, po to, żeby później móc tą zaprawą skorygować ewentualne wysokości. Z tego co kojarzę, to ten najwyższy punkt był w tym miejscu i wtedy po prostu w tym miejscu układa się najmniejszą ilość tego kleju. Klej też jest z Porotermu M50, jak dobrze pamiętam, jak on się tak nazywa. Gotowa taka zaprawa, nie wiem jak to nazwać, klej, zaprawa, gotowa taka spoina, nie potrzebujemy żadnego piasku i tak dalej, tylko betoniarkę, żeby ukręcić. I z tego miejsca było rozpoczęcie układania pustaków. No i wtedy wiadomo, jak mam jakieś miejsca, które są niżej, no to musimy dołożyć tej zaprawy troszeczkę więcej. Tak, żeby wszystko wypoziomować wręcz idealnie. Tutaj wczoraj majster z Wienerbergera mówił, że to musi być wręcz pedantycznie ułożone. Chodzi o to, żeby tutaj nie było żadnych progów. To musi być w idealnym poziomie. Tu nie możemy pod palcem, to poziomicą oni robili, kładli poziomicę i poziomicą przejeżdżali. Ona musi leciutko przelecieć bez żadnego Żeby nie było żadnych progów, musi to być wręcz no idealnie, ponieważ jak będzie tu jakiś próg, damy pustak na to, to on będzie się gibał. No i wtedy trzeba kombinować, szlifować, rzeźbić i tak dalej. To musi być zrobione idealnie. Tu musi być idealny poziom. No i dodatkowo oczywiście wzdłuż też musi być to, nie może być jakichś tam fiflaków i tak dalej. To wszystko musi być równiutko. Dlatego też układanie pierwszej warstwy troszeczkę trwa. No ale żeby, tak jak zawsze, żeby później było lepiej, to najpierw musi być troszeczkę więcej pracy. No, z racji tego, że to układanie ze względu na tą dokładność trwa długo, to trzeba przyznać, że to trwa troszeczkę dłużej, no ale już w późniejszym etapie, gdy chłopacy będą, majstry moi budowlańcy, będą już lecieli na piankę, no to już będzie luks robota. Jest ich czterech, na fachu się znają i są bardzo zgrani, jeszcze bym się przewrócił. Naprawdę podoba mi się, jak tutaj moi wykonawcy robią tą robotę. Dookoła też nie ma żadnego bałaganu, co jest dla mnie dużym plusem. Więc jeszcze mają jeden dzień układania, bo na garażu muszą dołożyć tutaj tą warstwę, to wszystko jeszcze tutaj. No też myślę, że taki trzeba założyć, że jeszcze z jeden dzień takiego układania. No i później już będzie z górki. Później już będzie elegancko. Sam proces, tak jak wspomniałem, no nie jest skomplikowany, bo te pustaki faktycznie układa się jak klocki Lego, one pasują do siebie ząbkami, więc to nie jest nic nadzwyczajnego. No jednak trzeba przykuć sporo uwagi do tego, żeby to było po prostu zrobione dobrze, bo później no będą problemy z tą nierównością, z racji tego, że lecimy na piankę, prawda? Gdybyśmy to robili sobie na zaprawę, no to wiecie, wszystkie takie historie można gdzieś tam korygować mniejszą bądź większą ilością zaprawy, no a tutaj z racji tego, że robimy, że tak powiem, bezspoinowo, chociaż nie wiem, czy to jest dobre określenie, no bo jednak pianka jest jakimś spoiwem, ale bardzo cieniutkim, no to tutaj nie mamy opcji jakichś tam późniejszych regulacji, wysokości i tak dalej, i tak dalej, więc no tutaj trzeba troszeczkę przysiąść i zrobić to naprawdę bardzo rzetelnie, ale później cieszyć się lekkim, przyjemnym układaniem. Pojawiło się kilka pytań, w których prosiliście, abym przedstawił takie koszta tej mojej infrastruktury do suszenia. Hej, suszarnia, to już widzieliście ją we wcześniejszych filmach, w ogóle z jakiejś tam małej prezentacji, że tak powiem, więc ten temat znacie. Dodatkowo dorobiony został taki kosz przyjęciowy. Nowa instalacja elektryczna, tutaj zupełnie od zabezpieczeń, całkowicie nowa linia. Chodzi o to, żeby... Znaczy, Stara tutaj, która była, w teorii powinna wytrzymać <clears throat> przeciążenia, jednak doszedłem do wniosku, że no będzie to pracowało dosyć długo, sumiennie, więc no warto by było, żeby te zabezpieczenia, kable, przewody były nowe po prostu, tak? Więc to zostało również zrobione. I butla z gazem, którą już też widzieliście, więc zaraz po kolei Wam to wszystko pokażę i powiem, co ile kosztowało, bo tutaj jeszcze są szklanki przygotowane. Jedną zrobiliśmy na szybko, dlatego nam tam uciekła trochę, ale to tam większego znaczenia nie ma. Grunt, że miejsca pod słupy będą proste, bo jest pomysł, żeby to zadaszyć w przyszłości. Także zaraz Wam po kolei pokażę każdy element tej infrastruktury i przedstawię Wam, co ile kosztowało. Pierwszym elementem, ale bardzo istotnym przede wszystkim ze względów bezpieczeństwa, jest butla na gaz. W moim wypadku jest to butla, o ile dobrze pamiętam, 6700 litrów, tylko czy tam 6300 litrów, nie pamiętam dokładnie. Zalana była w 85%. Z tego co pamiętam, 5500 litrów zostało do niej nalane. Tutaj mamy uziemienie. Uziemienie jest zrobione tak jak trzeba. Elektryk wbił, pomierzył wszystko, to jest wszystko naprawdę zrobione tak jak trzeba. No to jest ważne ze względów bezpieczeństwa, prawda? No tutaj raz, że bardzo duże ciśnienie, dwa, że no jednak to jest gaz, który jest bardzo łatwopalny, zatankowana propanem, z odpowiednimi zaworami i zabezpieczeniami. Butla kosztowała 15 400 zł netto. Następnie mamy wąż, którym gaz jest doprowadzony. To na razie jest tak prowizorycznie. Jeżeli dojdę w końcu do jakiegoś konsensusu, jak chcę, żeby to było ustawione, to prawdopodobnie spuścimy gaz ziemią. Zakopiemy rury w ziemi i tyle. Na razie tutaj ten przewód. Przewód kupiony od użytkownika, który miał taką suszarnię. Praktycznie nowy, bo w zeszłym roku był kupiony, więc przewód jest praktycznie nowy. Kosztował mnie tam chyba 1000 zł. Tak się dogadaliśmy. Następnie cała nowa instalacja elektryczna, o czym wspomniałem chyba już wcześniej. Zabezpieczenia odpowiednie, nowe kable, robota i tak dalej, i tak dalej. To mnie kosztowało 6000 zł. Tutaj mamy też szklanki przygotowane. To tak naprawdę to tam znikomy był koszt, nawet nie wiem, ile tego betonu poszło. Dalej. Zbiornik na kukurydzę. Tu mieści się jakieś 6 ton, no gdzieś tam 5-6 ton kukurydzy. <clears throat> A zbiornik to nie był tani biznes, bo kosztował mnie 7000 zł. Ten zbiornik. Tyle majster powiedział za zrobienie go. No tyle powiedział, to trzeba było zapłacić. Więc to zostało też zrobione.
Ogólnie jestem zadowolony. Mógł być troszeczkę może szerszy, łatwiej by było go zasypać, natomiast sam pomysł i pomimo tego, że mógłby być tam te 20 cm szerszy, i tak zbiornik naprawdę sprawdza się w 100%. No i suszarnia, czyli najdroższe z tej całej układanki. Sama suszarnia kosztowała, o ile dobrze pamiętam, 62 500 chyba, plus dowóz, transport na nisko podwoziu 5000 złotych. Dodatkowo zrobiłem przegląd w suszarni, jakby to, co było po mojej stronie, to tak, wymienione paski. Znaczy wymienione to wymienione to jest raz, ale kupione na zapas. Znaczy ten akurat jest główny pas wymieniony, ale wszystkie paski mam kupione na zapas. Tu od wentylatora paski, no wszystkie, co ja tam będę się rozpisywał. Wszystkie paski są kupione na zapas. Nowe łożyska tutaj na dole, na ślimaku pionowym. Góra ślimaka była ok, więc nie wymieniałem. Napawanie żmijki. Napawanie żmijki chyba kosztowało coś koło 500. Ale łożyska, paski, pierdoły koło 1000 zł. Później miałem majstra elektryka, gazownika powiedzmy, który mi jeszcze ją posprawdzał i tak dalej. Łącznie z częściami, z przyjazdami majstra i tak dalej. W zaokrągleniu gdzieś zapłaciłem, poczekajcie, gdzieś tam 1800 do 2000 złotych. Tak, no gdzieś tam koło, powiedzmy, koło 2000 złotych. Już tak zaokrąglam może troszeczkę w górę. No i to jest wszystko z tych kosztów dotychczasowych. No plus jeszcze będzie zadaszenie. No nie wiem, zadaszenie pewnie zdychę też trzeba będzie liczyć na zadaszenie, znając życie. No więc lekko licząc, całość to jest koło 100 tysięcy złotych. Nie liczę tego dokładnie. Wszystkie kwoty wam podałem, możecie sobie to śmiało policzyć, zobaczyć, ile, jak to łącznie się przedstawia. Nie jest to mała kwota, dlatego też jakby, tak jak nieraz powtarzałem, zakup samej suszarni to jest jedno, ale trzeba jeszcze zainwestować w kilka innych rzeczy i tak naprawdę okazuje się, że zakup suszarni to jest 60% całej inwestycji, no, biorąc pod uwagę oczywiście, że to jest używana suszarnia, bo gdyby to była nowa suszarnia, taka dwunastka, no to na dzisiaj to jest pewnie z 220, z 250 tysięcy. No a że jest używka, w sumie ja jestem z niej jak na razie zadowolony, mam już kilkanaście, nie wiem, 16 czy 18 suszarni wysuszonych, 18. I jest wszystko ok, poza tym stycznikiem, który tutaj wyskakiwał, no ale jakby on to nie jest element suszarni, tylko tutaj w tej skrzynce był. A sama suszarnia pracuje, odpukać w niemalowane bardzo dobrze. Mam nadzieję, że zanim ten film się ukaże, to już skończę suszyć i nic złego się nie stanie do tej pory, bo zazwyczaj jak mówię, że coś działa dobrze, to zaczynają się problemy.
Także no, trzeba trochę grosza zainwestować, natomiast ja uważam, że to była jedna z lepszych inwestycji, które mogłem zrobić w tym roku. Naprawdę to były dobrze wydane pieniądze. Zadowolony jestem. Jakby mam te pierwsze koty, jak to mówią, pierwsze koty za płoty. Wiem, z czym to się je i już w głowie gdzieś tam kolejne pomysły się rodzą, kolejne plany. Kto wie, może na kolejne jakieś tam inwestycje w tym kierunku, bo przynajmniej w tym roku, no ciężko mi jest to powiedzieć na przestrzeni iluś tam lat. Ja wam to wszystko na pewno też powiem, jak mi się uda już jakby zakończyć cykl suszenia, będę miał wszystko podliczone, no to wtedy wam też przedstawię koszta, jakie zostały poniesione na wysuszenie. Natomiast no, ten rok jest dobry dla suszenia. Pogoda też sprzyja, co prawda jest jakaś mgła i tak dalej. Dzisiaj ma dojechać gaz, więc będę dalej suszył, ale mimo wszystko nie mamy deszczy, jakby, no pogoda jest sprzyjająca w tym roku naprawdę, ale już chcemy się na przyszły rok zabezpieczyć właśnie robiąc te zadaszenie, więc myślę kolejna dycha gdzieś tam na dach trzeba co najmniej liczyć, także no widzicie, jak ja chciałem, wiadomo, no nie trzeba robić tam sobie tego kosza zasypowego, tak, nie musiałem robić nowej instalacji elektrycznej, to już bym miał dyszeczkę, czy tam nawet więcej, z 13 tysięcy miałbym już w kieszeni, tak? Można by było jakąś tam może inną butlę, gdzieś tam można jakieś oszczędności poszukać, tylko czy te oszczędności wpływają w jakikolwiek sposób raz, że na bezpieczeństwo, znaczy wpływają one właśnie, miałem powiedzieć w negatywny sposób, one wpływają na bezpieczeństwo naszej pracy, na wygodę, a jednak przy tej suszarni trochę tego czasu trzeba spędzić. Jest to, co by nie było, też i męczące, bo jak się codziennie wstaje o 4 z kawałkiem i kładzie się spać koło tej 22, koło 23, wiadomo, no, że te kilka dni w tym rytmie śmiało sobie organizm radzi, ale nie zmienia to faktu, że w międzyczasie mamy też inne prace, tak jak ja tu miałem koszenie kukurydzy, odwożenie, miałem siewy, także wiecie, to się wszystko gdzieś tam napiętrza i ten organizm no, jest obciążony, dlatego trzeba sobie zrobić tak, żeby jak najbardziej ułatwić. I ja ze swojego rozwiązania w chwili obecnej jestem zadowolony. Wysyp na chlewnię <clears throat> widzieliście, mam tutaj w tą stronę zrobiony. To jest, no ja sam to tu przekuwałem ścianę. To jest stary taki lej, takie koryto mieliśmy przy silosach. Jeszcze wam tu z tej strony to pokażę. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Hop. Tutaj. Tu w chlewni nic nie musiałem zmieniać. Tu już też są kolejne pomysły, jak sobie ułatwić, żeby nie przesypywać. O. Tworzę szerzej drzwi. Nie wiem, czy to coś zmieni. Tu jest ten lej, słabo widoczny jest. O, czekajcie, może tak lepiej.
Ale sobie nie radzi z obrazem. O, więc tak mam to rozwiązane, no i później przysypuję do kolejnego kojca ciągnikiem, więc ten element też chciałbym w przyszłości wyeliminować. Byłoby pięknie, jakby tu redler założył i sypał sobie po całej chlewni. No, także tak to wygląda. No, koszta są niemałe, ale myślę, że to była naprawdę dobra inwestycja.